Pomocnik. Z Ewangelii według świętego Marka. Wyprowadzili Jezusa, aby go ukrzyżować, i przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracając z pola właśnie przechodził, żeby niósł krzyż jego. Wyszedł na górę skazaniec, dźwigał na ramionach ciężar grzechów swoich braci. Wyrok śmierci przyjął świadomie. Sprawiedliwość wymagała, by zbrodnię okupiła kara najsurowsza. Kroczył powoli, skłaniał się co chwila. Krew zmieszana z potem spływała po jego twarzy w cierniowej koronie. Patrzył przed siebie, jakby przez mgłę nie widział dokładnie drogi. Wlókł się coraz wolniej. Upadał, powstawał, posuwał się dalej i w końcu runął z wyczerpania. Ach, ojcze, Abba ukochany, dodaj siły! Jęknął. Obok przechodził barczysty mężczyzna rodem z Cyreny. Od świtu ciężko pracował na roli, bo gleba skalista, niełatwa do uprawy. Wracał do domu, był zmęczony i myślał o południowej drzemce. Hej ty! Krzyknął na niego dowódca oprawców. Bierz krzyż na ramiona i idź za tym skazańcem. Zaskoczony rolnik wewnętrznie się wzdrygnął. Co? Ja mam dźwigać to hańbiące brzemię? Nie chciał, lecz przymusili go żołnierze, złowrogo złorzecząc. Szli więc razem na przedzie pokutnik, a za nim przymuszony pomocnik. Pierwszy nic nie mówił, łapał rwany oddech otwartymi ustami. Drugi nieustannie mamrotał coś pod nosem. Różne myśli kłębiły mu się w głowie. Co synowie pomyślą, co powiedzą sąsiedzi. To raz był wściekły, że wpadł w tę przykrą sytuację, to znowu lękał się o własne życie. Czy aby mnie nie ukrzyżują za niego? Szarpał powrozami i złościł się okrutnie. Niechęć i litość do cierpiącego na przemian nim targały. Nienawiść do katów i pogarda do rozwydrzanego tłumu coraz bardziej ogarniały jego serce. Dotarli do szczytu. Tam zdjęli z niego drzewo szubienicy, by przybić Syna Człowieczego. Przy rozstaniu, gdy spojrzeli sobie w oczy, najemnik się zawstydził. Ujrzał wdzięczną miłość i usłyszał: Szymonie, z serca ci dziękuję.
Idziemy spać. Dobrej nocy.